I idziemy. Ostatnio pokazywałam Wam film, w którym uczyliśmy małego źrebaka, którym jest Everlight. Uczyliśmy go chodzenia na torebce. Widzieliście pierwszy raz, w którym zakładaliśmy mu torebkę i wyprowadzaliśmy go na jeden z pierwszych spacerów. Teraz Everlight jest już starszy i chcemy doprowadzić do tego, że będzie kiedyś koniem prowadzanym na kantarze. Nie chciałabym założyć mu po prostu kantara i ciągnąć w związku ze swoją naturą, przeciwstawiać się temu naporowi, który będziemy powodować u nich na potylicę. Będzie powodował odsadzanie się do tyłu i tylko walkę z tym źrebakiem. Żeby źrebak dostał kantar i był prowadzony tylko na kantarze, no jest oczywiście założenie mu tego kantara na głowę, stosowanie go razem z torebką w połączonym systemie. Jaki kantar będzie dobry dla naszego dziecka? Jest to temat rzeka, naprawdę. Moim zdaniem 90% kantarów dostępnych na rynku są totalnie niedostosowane do źrebiąt. Dlatego kiedy zdecydujemy się już założyć ten kantar, on musi być naprawdę dobrze dopasowany. Mój kantar jest super dopasowany, ale to nie jest kantar, który polecałabym każdemu z Was, jeżeli nie macie za dużego doświadczenia przy źrebakach. Jak założyć w ogóle kantar po raz pierwszy? Musicie przyzwyczaić go w ogóle do tego, że głowę dotkniecie, że dotkniecie oko, że dotkniecie czoła, że dotkniecie pyska. Jeśli tego nie zrobicie wcześniej, no to zakładanie mu czegoś na głowę spowoduje tylko paraliż u niego, albo też w drugą stronę walkę z wami. To jest bez sensu. W sposób naprawdę wcale nie taki, wiecie, taki szarpany, szybki i tak dalej, dotykając cały czas. Rozkładam dwie pętle, jedną zaczynam zabierać za głowę. I wcale nie spieszę się przekładając uszy. Widzicie, są pozaginane. Koniec mojej linki stał się w tym momencie uwiązem, a tył mojej linki jest dalej za tyłem źrebaka. Zaczynam napinać za tył i widzicie? Ruszył razem ze mną, bo sygnał z tyłu rozumie. My stosujemy to na wszystkich źrebakach, wszystkie tak samo uczymy. Czasem trwa to krócej, czasem trwa to dłużej. Dopiero kiedy ten etap jest w 100% spójny i zrobiony, dopiero przechodzimy na przeprowadzenie źrebaka za sam uwiąz i za sam kantar, kiedy on rozumie ten sygnał naporu na potylicę. Także ja bardzo polecam tą metodę. Nie powoduje ona jakichś szarpanin i dziwnych akcji ze źrebakiem, a dalej jest bardzo bezpieczna i zrozumiała przede wszystkim dla tego konia. No pięknie idziesz.
Pamiętajcie o dobrym dopasowaniu kantara. Od tego momentu źrebię zostaje już w nim na łące.